Nie ma nic na blisko. Jest za czerwoną, ty.
Dobra. Zaraz go spróbuję jedno, czekajcie.
Leży gniazdo, ole hedzi, kurwa.
So that bitch, I'm sorry though. Got my coins like Mario. Yeah, they call me Cardi B. I run this shit like cardio.
Tak jest, tak jest. Trzeba się lepiej. No kurwa, co to jest? No, no nie wytrzymam tego.
Tomek.
Paka leży. Paka leży, kurwa. Paka na gali leży. Daj miodu, daj mu, daj mu jeszcze na miodu, to daj. Daj mu. Esik, kochanie.
Super to.
Nie, ze mną takie jajca tutaj.
Ola. Ola
Chodź ktoś do B.
Ja pier... Ja pierdolę, nie!
Ola, prawo, prawo, Ola.
Case Drop E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop E U.
Na emotkę? Zobaczcie, na emotkę. Majsi całus. O, nie, tu, tu nie.
No,
O! O!
Co?
Zobacz u mnie, co się dzieje, ty.
Zabet Garcia!
Dobra, zero.
Gdzie jesteś, szmato? Gdzie ta kurwa poszła? Ej! O! O! Uciekaj!
Zajebana!
Weź drzwi, bo nie mogę otworzyć!
<laughs> Zajebała go, zajebała go! Ja pierdo... To dziecko kurwa jakieś było! Dziecko mam! Mam ją na zdjęciu! Stary, dobry!
Głosowanko, na głosowanko i snacks.
Pe... Kurwy!
Drugi jest snacksik, drugi jest snacksik.
Mówisz, że gdzie ty widziałeś tego Tomka, bo nie wiem, nadal nie doszliśmy do tego.
No, no.
Ja gdzie widziałam Tomka?
No.
No był ze mną na butli.
Uciekaj, demon, bo cię widzą chyba.
Nie, nie masz, nawet nie będziesz miał po co nurkować. To jest bez szans w ogóle.
Ja go wi ja widzę go na streamie u Tomka.
A jakbyś tu wyżej, tu, tu wyżej w tą szparę wlazł?
Ej, on może gdzieś na tym na górze jest.
Nie no kurwa! No jak? Do chuja! No przecież, przecież byłem pod liściem, jak mnie widziałeś?
Idę do ciebie, czekaj.
osiem, siedem. Czekaj, to może... A! A! O kurwo! Jak się wystraszyłem, ty! Zamknęła mi drzwi, rozumiesz to? O! O, oj! Oj, kurwa! Przepraszam, nic ci się nie stało? Give us your name, William Brown.
William, please don't scare me like that, William.
Start, Start listening.
nie opuszczaj mnie, proszę. William.
Start listening.
William, yeah.
A! Ty kurwo! A! Kurwa! Mam fiuta!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Już pierdalaj stamtąd! Na dwór, kurwa! Chyba nie podpiszę tego.
No nie, ej, kurw! No nie, no weź ten notatnik w pizdu gdzieś,
A! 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 Wypierdalaj stąd!
Jezu!
Ja pierdolę! Kurwa, wyciekamy stąd! Wsiadaj do traka!
Słyszałeś to?
Ale się zlękłem, ty! Ej, zlękłem się, powiem ci szczerze.
Ja też.
Idiota. Z drogi, śledzie! Z drogi! Nie widzisz jak... Co ty robisz? Kurwa! Do pracy się śpieszę!
Za pięć, za pięć sandwich jeszcze.
Kurwa, ale ten celownik Micha jest dojebany.
Olofa dojeżdża, M T W w sensie.
M T W? Do cipy ten celownik! Kurwa, jaki pokeball zajebany śmieć dis... Di... diskoteka. Co to było, kurwa? Ej, nie... No kurwa, jakim chujem? Jebana przez drzwi przeszła, zbugowana gra. Nie, pierdolę, nie gram w to, wychodzę z tej gry. Motion sensor już działa, już zaliczony jest. Patrzę.
Piątka jest piątka! O ty kurwa, ty małpo! Pierdzielaj! Dobra, Jezus Maria!
Słuchajcie, będę impostorem, ale nikogo nie zabiję, kurwa. O nie, <laughs> odjebałem go! Kurwa, ale jestem ty, jestem dziewiąty crewmate, ale lecimy tutaj. Patrz to, nikogo nie zabiję w tej grze, rozumiecie to?
Kurwa, gonią mnie. Patrz mnie! No kurwa, jak mnie gonią, kurwa! Idzie, idzie. Skurwysyn, mam go na wizji. Zróbcie mu zdjęcia jeszcze. O! Kurwa jebana gra!
Show up?
Show yourself, please.
Kurwa!
<laughs> Ale łykła. Weź te świeczki wypierdol. Się wkurwi.
Wszystko wypierdalamy.
Dorota! Twój dom jest nasz teraz, kurwa.
Albo nasrasz do wanny z lewu, albo wypierdalamy ci radio wszystko.
Tak, srasz, kurwa, do kibla, bo out jesteś.
A fajne masz z Ikei, kurwa, widzę kubeczki z Ikei, to nie są rzeczy, tak?
Ikei, no. Nie ma, nie ma tak.
Nie będzie co myć, nie będzie z czego pić.
Wszystko. Ja
Wypierdalamy wszystko, co się da.
Kurwa, wszystko co jest.
Chciałbym podziękować za tak wspaniałego streamera, człowieka, który inspiruje, szanuje innych ludzi.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Mateusz, wróć, bo tak to musimy się męczyć z tym podrzędnym streamerem, jakim jest Tomasz Kappa.
Witam serdecznie, kogucik. O kurwa. Ol mu zajebałam. Ja pierdolę.